No. Kula, ładnie, ładnie. Też oświetlona. A my znowuż dziwnym trafem, znowu jesteśmy w samym miejscu. Ja nie wiem, jak myśleliśmy. Dużo jakichś czarnych dziur to jest, nas przenosi. Tego wieżowca te lasery idą, światła. To znaleźliśmy go. On nam dawał wskazówki. Fajny, nie?
Mhm.
Budynek.
Ale przyuważ, że wszędzie z każdej strony widać te, nie? Centrum. Jak się okręcisz.
No.
Wieżę.
A to jest za nami z tyłu. Na drugiej stronie mamy ładną restaurację chińską. 7-Eleven.
My byliśmy w KK, a nie 7-Eleven. Myślałam, że 7-Eleven byliśmy.
Tak?
Nie, 7-Eleven, a popatrz, nie, no.
To jest 7-Eleven nawet.
Tak, tam też i też masz kakao obok.
No my byliśmy w KK.
Odwróć się. Nie, byliśmy w 7-Eleven, a obok jest KK.
Aha. No widzisz.
Chodzimy zobaczyć do KK, czy nie idziemy do
No nie no, po co? Dotarliśmy chyba na tą ulicę, gdzie jest dużo jedzenia. Fast foodów.
Och, jak tam kolorowa Magdaleno. Widzisz te lampki? To tam jest.
Słuchaj. Tak naprawdę jeszcze 270 metrów, ale będzie prosto. To już wyłączam GPS, będzie cały czas tam, nie?
Tak, już wyłącz, wyłącz. Już jesteśmy na miejscu. Właściwie też jesteśmy na miejscu, to się tak ciągnie, nie?
Na słynnej ulicy Jalan Alor Street Food.
O, no proszę, proszę. Tu mamy pierwsze jedzenie.
To jakie nawet są?
Takoyaki, parówy z grilla i inne rzeczy. Po 15. Tu coś tam, coś tam. Pierożki. Pierożki. Gdzie ty kebaba widzisz? Fasolkę, moi drodzy. Kurczak. Tutaj kurczak. O.
妈妈杀。
Tylko jak to... Ile ludzi, co?
来来，上面来。
Słuchajcie, moi drodzy, zaczepiała mnie jedna dziewczyna, sprzedawała miąsko świńskie.
I mówi, że czy kocham Wietnam, ona jest z Wietnamu. A ja mówię, to daj mi za darmo. Ona mi poczęstowała jednym boczusiem, kawałkiem miąska. Ale dajcie spokój, toć to słodkie. Człowiek by kupił, to by był zły. Niedobre, słodkie.
No, to są takie bułeczki, widzisz? Za 15.
No idź tam. Tutaj mamy takie miejsce, widzę. Mielone, zawijałem, to jest bardzo duża kolejka. Z cebulą. Pyk, pyk, pyk. No i zakręca i taka kolejeczka oto. A tutaj chyba jest ulica rozrywkowa. Tu stoją panie. Sama, 4 litery. Pani, polecam ten bank, jak ktoś ma Revoluta, bez prowizji, tylko w tym banku. Mamy do domku ile, kochanie?
3,6.
4 kilometry do domku. Co ja z tym domkiem? Bo myślę pewnie o domu. Do hoteliku.
Pseudo hoteliku.
Tak, pseudo. No to my już, jak mówiłem wcześniej, wracamy do domu. A, odnośnie tego mielone zawijane w te ciasto, co nakręciłem, muszę wam powiedzieć z cebulką. Bardzo smaczne, bardzo dobre. No najadłem się nawet. Kupiłem dwa dla mnie z lambem, a dla Madzi z chickenem. Madzia oczywiście zjadła jednego i już nie chciała. Więc ja wciągnąłem trzy, znowuż skorzystałem. Ale dzięki temu nie jestem głodny. Natomiast co do Magdaleny nie byłbym pewny, czy się najadła. Ale najwyżej coś jej tam jeszcze kupimy po drodze. O, jak fajnie kolorki tam zmienia. Nawet mamy Generali. Firma ubezpieczeniowa.
13% baterii. Nakręcam jak szalony, Magdalena. Tego nie było jeszcze. O proszę.
Preparate a sganciare il sonno.
No co tam tak się świeci na tym niebie? Ale się zrobiło wietrznie, moi drodzy. Jakby miało zaraz padać. 12% bateria trzeba wydubać do końca. No proszę. Mercedes-Benz niemiecki. O, kula z innej strony.
Się też zaczyna kropić.
No i ja myślałem, że z tej fontanny tak zawiało, Madziu. I zmokniemy, Madziunia. A jutro ma być burza podobno, co? A nie wiem jak długo i od kiedy. Także mam nadzieję, że jutro nam ulewny deszcz nie pokrzyżuje jakieś poważniejsze plany. Jak nie, to się kupi folię gdzieś i tyle. I będziemy chodzić. Magda, wytłumacz mi, co to jest za światło, bo to jest dziwne, zobacz.
Nie. No to jest ten, no, wieża.
Czy to nie jest
Widzisz?
ten, ach, myślałem, że jakieś UFO stoi nad nami.
No jak ty mówisz?
Ruszyli.
10%. Okej. Ale dostałem błyskiem, zrobili mi zdjęcie. No i kurczę, tak to może padać, Magda, jak mamy zadaszenie non-stop.
Proszę?
Mamy zadaszenie non-stop, to tak to może sobie padać, nie?
No ale to zadaszenie w końcu się skończy.
A nie potrafisz, Magdaleno, tego rozciągnąć, jakby padało? Ale leje już. Widzicie to? Daje. Deszczem. Czy zwieje? Wieje, wieje. Widać, co się dzieje. Bateryjka 8%. 8%. O. Proszę, Magdaleno, żółty budyneczek. A czy my idziemy tak samo, jak przyszliśmy? Szliśmy?
Nie.
Nie. Obyśmy znowuż przez mur nie musieli przeskakiwać. Chyba nie. Ale oni tam teraz zapalili na szczycie lampy pięknie się palą. Zobaczcie to, jak to ślicznie wygląda. Normalnie elegancko, co? Super, nie, Magda? A my w tym kierunku się udajemy. I zobacz, ile przeszliśmy. Tam byliśmy pod tym wieżowcem, nie? Czerwonym.
Tak.
Żeby nie podpadło, to wódkę tu pijemy. <laughs> Dopij i wyrzuć tą butelkę. Nie dopijesz?
Nie. Ja nie chodzę do toalety 10 razy jak ty.
Ja czasami nawet... Kici, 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 kici. Kiciuś! A ma dzwoneczek przynajmniej fajnie, co? Nie wpadnij pod autko tylko.
Kochaniutki taki.
No, mówię, jeszcze trzeba nagrać, bo to robi wrażenie. Niezły widoczek, a bateria 5%. No to trzeba nagrać. No. Dużo jadłodajni też tu jest. I galeria osiedlowa. Proszę. No to jak widzicie pada deszczyk, pada, ale delikatnie na szczęście, więc idziemy do domu. Nie boimy się takiego deszczu. A mamy jeszcze z 10 minut mniej więcej do przejścia i 8.
8.
Będziemy na miejscu. Mamy tu, widzę, KFC niedaleko nas, ale my raczej nie stołujemy się w KFC, więc o, już się mokro robi miejscami. 3% baterii, moi drodzy. Zostało mi 3%. Tak.
Tamten jest otwarty.
Kurczę, gdzie byś nie poszedł, to widać dwie wieże naprawdę. O, jeny, jeny. <laughs> Kurczę, coraz mocniej zaczyna padać.
Oj, także na tym dzisiejszy film się skończy, moi drodzy. Na powrocie w deszczu. Jeszcze mamy parę minut do przyjścia, a mi zostało 2% baterii, więc wydubiemy do końca baterię i tyle. Rozładujemy. Ulice ciężkie do przejścia.
To już będzie nasza ulica raczej, nie?
No raczej.
Mówię, uważaj, woda, weszłeś w tą kałużę.
A myślałem, że dam radę ominąć.
Tak, nie patrzeć się pod nogi.
Ale Madziu to nie szkodzi. Wiesz, ja mam tak gorące stopy po dzisiejszym marszu. Nie wiem już ile kilometrów zrobiliśmy. Także aż mnie piecze. Giry. O. Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam serdecznie. No my chcieliśmy iść sobie na spacer w jedno miejsce się i niestety przyłapał nas olbrzymi deszcz. Jesteśmy schowani u jakiegoś mechanika pod dachem. Coś mi się wydaje, że dzisiaj będzie tak lało cały dzień. Chyba pójdziemy do domku odpocząć, bo wiecie, jakby nie było, to jesteśmy nieco obolali. Nogi bolą, mięśnie nóg bolą. Zrobiliśmy przez te parę dni ostatnio bardzo dużo kilometrów. W sumie odpoczynek się by przydał. Regeneracja. A ja sobie filmy powrzucam przy okazji. Bo leje jak z cebra. Czekamy, aż przestanie padać i będziemy wracać do hotelu. Niech trochę się uspokoi.
No, witam ponownie, jest po 19. No, my dzisiaj regeneracja ogólnie, no lepiej już się czujemy, trochę ból zszedł z mięśni, z nóg. Ale nie jest jeszcze idealnie, jeszcze trochę boli, ale dużo lepiej, nie Madziu?
Tak.
Potrzebowaliśmy takiego.
No i dwa było to, że jeszcze deszcz padał, nie?
No i deszcz dzisiaj cały czas padał. Teraz się zrobiło, widać, spoko.
Poczekaj, muszę sobie
Sucho. Sucho się zrobiło. Nie widzę, żeby były jakieś chmury na niebie. Idziemy coś przegryźć.
po całym dniu.
Po całym dniu, dokładnie. Trzeba coś zjeść w końcu. No i to taka właśnie nasza ulica, gdzie jest nasz hotel. To też taka se. Ale... O, jaki jeszcze widoczek z daleka. Troszkę jeszcze raz nagram. A teraz widzę, że kolory są, Magda. Zobacz.
Mhm.
Wtedy cały czas się paliło na biało, a teraz jest czerwony, żółty.
Na biało.
Fajnie, co?
Fajnie, no.
Zobaczymy jeszcze, może jeszcze będą się zmieniać kolorki. A tutaj mamy hotel. Jaki to był, Madzia, hotel? Marriott chyba, nie? Marriott, nie?
Tam z przodu jest napisane. Na dole tablica.
Chyba Marriott. O ile pamiętam dobrze, bo już nie wiem.
Chyba Marriott.
No, Marriott, Marriott.
Dokładnie, Mariocik. Kurczę, tam daleko byliśmy, no. Magdalena sobie kurczoka wzięła z frytki. Tu zaczęła kupować, a ja sobie pójdę do mojego, tam gdzie za pierwszym razem zjadłem, tam było pychotka dla mnie jedzenie. A ja jeszcze mówię sobie, zrobię takie ujęcie tutaj, jak to wygląda. O, teraz mamy bardziej z bliższej perspektywy dwie wieże kolorowe. Fajnie, fajnie to wygląda. Jestem ciekaw, czy tak zawsze od czasu do czasu coś się zmienia. I kolory. To mamy jedzonko. Nasza ulica to była tam. Tak, bo tam był ten sklep na rogu. Więc jeszcze troszkę dalej idziemy, bo tam mi bardzo smakowało jego jedzenie. Mam ochotę zjeść jeszcze raz. Specjalnie do niego przyszedłem. I tu wodę będzie trzeba kupić, tu mają fajną, dobrą wodę. Coś jak do czego porównać. Izotonika, coś w tym stylu. Tylko chyba smaczniejsza. No to ja wróciłem, dotarłem na te jedzenie. Niestety nie wiem, jak to się nazywa zbytnio po malezyjsku, ale jest bardzo dobre. Tym razem wziąłem tą najdroższą zadychę na bogato.
Specjal.
Specjal, tak. I wzięliśmy jakiś czekoladowy napój na ciepło. Czy ja tam jem.
Więc po prostu już to przetłumaczyliśmy. Tu jest po prostu zbiór różnego rodzaju mięs, wołowina, żołądki, co tam jeszcze, kurczak, jajeczko, no i chyba po prostu
To się nazywa inaczej makaron vermicelli.
dobrze. Ważne, że dobre.